Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam się z Wami w tę szarą środę. Mamy środę i plan na dziś jest bardzo ambitny, bo wybieram się do Ikei, ale wybieram się tam pierwszy raz w życiu sama. To będzie ciekawe. A y, co mnie zmotywowało do tego mm, przedsięwzięcia, to fakt, że zamówiłam ostatnio kilka jesiennych przypraw, goździki, anyż, cynamon i tak dalej do herbatek. I nie mam w czym je przechowywać, tak żeby to miało ręce i nogi. Ja wciąż jestem w jakimś moodzie, mm, organizacja, segregacja, sprzątanie kuchni, więc jedziemy. Mm, ostatnio w Ikei jesteśmy dosyć często, mam wrażenie, że co tydzień tam coś kupuję. Zamiast pojechać raz i zrobić konkretne zakupy, to ja tam sobie... Ale mamy bardzo blisko, więc to jest, to jest ten plus. Także plan jest taki, kupić coś do organizacji tego mojego herbacianego kącika i myślę, że na pewno coś jeszcze wpadnie w moje ręce, więc mm, tak. Let's go. Życzcie mi powodzenia, żebym, żebym nie przepadła tam, żebym się nie zgubiła, nie wiem, żebym czegoś nie popsuła. Także tak, zbieram się i lecimy. W ogóle mój ostatni, bardzo równie jesienny i ciekawy zakup to są te wełniane bambosze, kapcie. Yy, sto procent wełny. Zamówiłam je na Allegro za jakieś sześć dych chyba, czy pięć. Więc jeśli ktoś jest zmarzluchem jak ja, to bardzo polecam. Biegnijcie, kupujcie. Tak można tam dorwać takie smaczki. Okej, wróciłam i zrobimy sobie szybki haul, unboxing haul. A więc tak, trzy rzeczy, które kupiłam, trzy jedyne rzeczy, które kupiłam w Ikei, niestety. Nie wiem, jakoś się rozczarowałam. Yy, albo może nie miałam jednak takiego humoru, jak myślałam, że mam zakupowego i w ogóle. To są trzy takie słoiki z klamrą.
I w nich właśnie zamierzam umieścić te wszystkie przyprawy herbaciane do herbaty i tak dalej, więc zaraz je sobie wypakuję, zapakuję, wypakuję, przesypię to wszystko i czy to tak ma działać? Ja chyba coś... Raz i trzy. Później z Ikei przeszłam sobie do Jyska. I w Jysku wpadła mi w oko jedna rzecz. To jest taka podstawka, podkładka, taca. Jak to nazwać? E, pomyślałam, że mi się to świetnie sprawdzi do łazienki na taką biżuterię, którą noszę codziennie, a nie chcę jej chować codziennie w sypialni. Wiecie, rozumiecie, o co chodzi? Że w tym stylu to będzie, wiecie, sobie leżało po prostu w łazience elegancko. To jest fajne, malutkie, na te naj-, faktycznie najbardziej potrzebne rzeczy. Rzeczy. No wiecie, co byście tu chcieli sobie zostawić w łazience, czy gdziekolwiek indziej postawić. Pole-, polecam. I to chyba kosztowało osiemnaście złotych, a słoiczki były po dziesięć. Przy Jysku była jeszcze Agata Meble i tam weszłam po trzy takie zestawy pojemników na przyprawy. Tutaj mam te już wiele razy wspominane przyprawy herbaciane i zaraz przesypię je sobie do tych pojemników, słoiczków. Zobaczymy. Zastanawiam się, czy ten cynamon się zmieści, ale bądźmy dobrej myśli, że tak będzie. No i jestem w łazience. I uwaga, uwaga, chwila prawdy. Ogólnie nasz blat, to jest ten sam blat, który jest w kuchni. On ma też taką strukturę jak moja świeżutko zakupiona taca. No spójrzcie. Moim zdaniem wygląda to fenomenalnie, żeby nie powiedzieć, nie wiem co jeszcze, ale wygląda to świetnie i tak pasuje tutaj, no nie wiem co uważacie, ale jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Zbieram się już ym, do mycia. Ogarnęłam te szafki, bo przesypywałam te przyprawy, które miałam poprzesypywać. Już tego nie nagrywałam, bo widzieliście już tamtą szafkę za długo w poprzednim vlogu, więc nie będę wam spamować jej. A jak już ją ogarnę kiedyś tak, jakbym chciała, żeby wyglądała naprawdę ostatecznie, to podzielę się tym widokiem. Tymczasem idę się kąpać po piżamkę. Ym, I co jest teraz y, finałowy tydzień The Floor. Nie wiem, czy ktoś to ogląda.
Ktoś ogląda takie babciowo-dziadkowe teleturnieje? E, tak, to ja oglądam, więc akurat się wyprysznicuję i, i będziemy mieli mm, kolejny odcinek, więc lecę, wypadałoby też coś zjeść, więc takie plany na wieczór jak chyba każdego, prawda? Nic nadzwyczajnego, a jednak, a jednak życie. <laughs> Co ja bredzę? Jesteśmy w Parku Śląskim i zostałam zaproszona na randkę do planetarium. Nie byłam nigdy w planetarium, to znaczy byłam chyba w Kuba, a co tak szybko idziesz? Ja mam za, za krótkie <laughs> nogi. Byłam kiedyś w planetarium w tym centrum Mikołaja Kopernika w Warszawie chyba. Tam byliśmy w planetarium i to jeden, jedyny raz. Nie idziemy na żaden, mm, na żaden seans, ani nic takiego, tylko po prostu chyba na standardową wystawę. Więc trzymajcie kciuki, zobaczymy, jak nam się spodoba, jak ten pomysł mi przypadnie do gustu, bo nie, no dobra, będzie super. Okej, niestety, niestety zostali, zostaliśmy odprawieni z kwitkiem, jak to się mówi, bo jest dziś seans, ale o Saturnie, a nie taki standardowy symulator lotu w kosmos, czy jak to tam pani nazwała. A mnie bardziej by interesowało takie coś, więc no nie wiem, półtorej godziny słuchać o Saturnie chyba nie do końca. Także zdecydowaliśmy się zabrać tę broszurę i następnym razem wybierzemy coś i zarezerwujemy z wyprzedzeniem. Coś, co będzie nas interesowało bardziej, prawda? Czy chcesz iść na ten na siedemnastą?
Okej, wróciliśmy do domu. Mamy kebaba. Mamy, uwaga, co jeszcze mamy? Bo tego chyba nie pokazywałam. Mamy Scrabble i mamy Rummikub. Tak czyta się nazwa tej gry, mam nadzieję. E, bo co, organizujemy wieczór offline? Nie no, żartuję. Ale tak sobie pomyślałam, że czas urozmaicić spędzanie naszego wolnego czasu i że teraz te wieczory są dłuższe, szybciej jest ciemno. E, siedzimy w domu, więc fajnie byłoby robić coś, wiecie, nie do końca związanego z siedzeniem i oglądaniem tylko seriali i scrollowaniem Instagrama, więc mamy gierki. W tym planetarium się nie udało, więc nasza randka przeniosła się do domu, do mieszkania. W ogóle, <laughs> co jeszcze? Co jeszcze jest bardzo zaskakujące. Zeszliśmy, byliśmy na spacerze w tym centrum i przypomniało mi się, że zabrakło nam kapsułek do zmywarki, więc szybko zeszliśmy do Rossmanna. Szybki haul. Mamy haul z Rossmanna, tak? I co? Uwaga. Kubie zachciało się robić maseczki na twarz. On sobie wybrał taką mm, nawilżającą. To jest podróba tej, nie pamiętam, Jezu, jaka, jak się nazywała ta oryginalna wersja? Nie pamiętam, ale wiecie której, o jaką mi chodzi. A ja wybrałam taką, nigdy jej nie robiłam, sprawdzimy. Te produkty A A wydaje mi się, że ostatnio zyskały na popularności i w ogóle mają sporo e, jakby fajnych recenzji. Pamiętam, że u mojej siostry, jak byłam w sierpniu, to jakieś serum z tą centellą na pewno stosowałam. Sama mam w sumie to serum, tylko z jakiej to było firmy? Jezus. To znaczy nie, już nie z A A, ale z tym składnikiem. Dobra, nieważne. Będziemy testowali te maseczki i zobaczymy. Kebab zjedzony. Mam nadzieję, że aparat utrzyma się, bo aktualnie stoi na dzbanku Daffy. Więc okej, kebab zjedzony. Robimy teraz herbatkę, bo zjemy sobie może jakiś deserek. To znaczy, kochani, co ja kupiłam. A temu wszystkiemu jest winna, nie wiem, czy słuchacie podcastu Asi Okuniewskiej. Jak się nazywa ten podcast? Zaćmienie. Tu Okuniewska. Jezus, no przecież. Więc to wszystko przez jej podcast i o tym, jak mówiła o batonikach W W.
Okej. Wezmę, wezmę nas stąd, wstawiłam wodę na herbatę. Nie byłam fanką tych batonów, ale po jej <laughs> ostatnim, widzicie, widzicie jak działa na nas świat i influencerzy. W ogóle wystarczy, że nawet nie influencerzy, jak ktoś znajomy coś powie o czymś dobrym i tak dalej, zaraz chcecie tego próbować. Więc mam tak z tym batonem. Będę jadła. Ciekawe, ilu z Was teraz się zachce zjeść batona W W po kilku latach przerwy czy coś w tym stylu. Dobra. Ale się cieszę. No? Czuję się, jakbym dostała nową zabawkę, no co? A miałeś Scrabble, jak byłeś mały w domu?
Znaczy mieliśmy, ale nie graliśmy.
<laughs> Mieliście? Ja, pamię- ja pamiętam taką żółtą wersję.
No parę razy może. Nie, to taką mieliśmy kartę, tą zieloną.
Tą?
Mhm.
To może ja miałam jakąś podróbę.
Fajne jeszcze takie białe te T P, no bo żółtą chyba tak, nie?
Nie pamiętam, człowieku. Kiedy ja to ostatnio grałam. Dobrze, to będzie dla ciebie. To będzie dla mnie. A to są jakieś zasady? Czymś się rzuca? Nie. Po co są te karty?
Nie wiem, zobacz, weź wpisz, przeczytaj, no zagrajmy z zasadami zgodnie.
I tak cię pokonamy. Zgodnie z zasadami. Czekaj, to będzie do wywalenia później. Dobrze. Są dwie strony planszy i chyba ta jedna jest do Scrabble drużynowe. No to nie dla nas, no nie? Rozkład płytek, a będziemy sobie zapisywać liczbę tych punktów? Podwójna premia literowa, podwójna, potrójna. Już mi się podoba, kochani. Okej, te kartki, karty, tu czegoś, zmiana płytek, ty. Czegoś takiego nie było kiedyś chyba. Ułóż słowa połączone z pierwszą literą słowa. Już, ja już przebitki robiłam, kochani, musisz robić. Hmm. Okej, klasyczne. Ułożenie pierwszego słowa, pierwsza rzecz. Czy ciebie to bawi? Będziesz robił takie cuda? Czekaj, co mamy, po ile sobie mamy rozdać? Jezu!